Norbert Dąbrowski, gościem Boxing News. Witaj, Norbert.
Witam serdecznie.
No, walka życia chyba się szykuje, tak mogę chyba powiedzieć. 2 maja, Dominik Boesel, twoim rywalem, pojedynek o tytuł mistrzowski, waga półciężka. No, co się stało, że Norbert nagle, że tak powiem, postanowił zaryzykować? No i tak patrząc na bilans rywala, to można powiedzieć, że no, pierwszy pojedynek w półciężkiej taka głęboka woda dość.
No nie nazwałbym tego tak aż mocno głęboką wodą. No wiadomo, to jest szansa życia, pierwsza walka o tytuł. Wiadomo, każdy czeka na taką szansę w swojej karierze. Mi się udało. Jest to waga półciężka. Myślę, że nawet lepiej się składa, że idę kategorię wyżej, ponieważ będę bardziej świeży w tym pojedynku, nie będę musiał zbijać tych kilogramów. W szczególności, że dystans jest 12-rundowy, więc ta świeżość mi się przyda. Także nie uważam się jakoś o wiele słabszym przeciwnikiem w półciężkiej kategorii. No i co, cieszę się z tego, że przyszła taka oferta.
No właśnie, dystans 12-rundowy. Dla ciebie bezproblemowy, czy jednak tak sobie myślisz, że tych sił może nie starczyć? Jak ty to widzisz, Norbert?
Nie, w ogóle o tym nie myślę, że może nie starczyć sił. 12 rund, jestem dobrze przygotowany, pociągnąłem cykl, miałem przygotowania do Brodnicy, tydzień tylko przerwy, pociągnęliśmy dalej przygotowania teraz pod tą walkę, więc jestem dobrze przygotowany. Nie obawiam się tych 12 rund, myślę, że to jest kwestia po prostu odpowiedniego rozłożenia sił i ułożenia sobie tej walki i tego dystansu w głowie.
No właśnie, mówisz o kwestii rozłożenia sił, o ułożeniu sobie tej walki w głowie. Jak sobie ją ułożyłeś? Widziałeś jakieś pojedynki tego przeciwnika?
Tak, widziałem dwie walki. Ostatnią walkę też właśnie tego Dominika. No i co ułożyłem? No na pewno nie ma, to jest 12 rund, nie ma co zaczynać w mocnym tempie od samego początku, tylko jest dużo czasu, jest czas na rozpracowanie, na popatrzenie, wybadanie przeciwnika, więc pierwsze rundy myślę, że zacznę bardziej spokojnie. Jestem mańkutem, więc skoncentruję się na oprawianiu dolnej partii, czyli dołów, żeby też w dalszej części walki to osłabiło mojego przeciwnika. Także no mamy założenia taktyczne na tą walkę i będę starał się je realizować od pierwszej rundy, choć tak jak powiedziałem, to jest 12 rund i no, na pewno nie będę się starał narzucić jakiegoś wielkiego tempa od samego początku.
Walczysz na terenie rywala, mówisz, że nie będziesz się spieszył, nie boisz się tego, że no Darek Sęk choćby tak, miał okazję posmakować, co to znaczy no nieuczciwy, myślę, że mogę tego nazwać tak, werdykt sędziów. Nie boisz się, że będziesz musiał właśnie rywala znokautować, żeby wygrać ten pojedynek?
No wiadomo, no dobrze powiedziałeś, ściany pomagają, także boksuję jeszcze w Niemczech. W Niemczech tak to się mówi, że jeżeli nie wygra się przed czasem, to ciężko jest wygrać na punkty.
Ale no gdzieś tam w głowie liczę się z tym, że na punkty ciężko będzie wygrać, ale też nie nastawiam się na knockout. Myślę, że jeżeli będę dobrze boksował, to taka wygrana przed czasem sama przyjdzie, a po prostu będę się starał od samego początku do końca realizować nasze założenia taktyczne.
Powiedziałeś mi tutaj przed rozmową, że jeśli wygrasz ten pojedynek, a zakładamy, że zwyciężysz w tej walce, bo rywal dobry bilans, ale powiedzmy sobie szczerze, no troszeczkę jednak tych znanych nazwisk to gdzieś tam u niego na rozkładzie brakuje. Jeżeli wygrasz ten pojedynek, to zdradziłeś mi to, że czeka cię i tak walka rewanżowa z Dominikiem. Czy jest szansa, że rewanż na przykład byłby w Polsce, czy to jest tak, że myślisz, że jeżeli rewanż, to znów będziesz miał do Niemiec jechać?
Ciężko mi to powiedzieć, no mam zapis taki w kontrakcie na tą walkę, że po dobrowolnej obronie jest potem, mam obowiązkowy rewanż z tym zawodnikiem. Także no, to jest kwestia, mi się wydaje, przetargu na tą walkę, która grupa zaproponuje, zaoferuje większe pieniądze, tam będzie zorganizowana walka. No na pewno cieszyłbym się, jeżeli ta walka byłaby w Polsce, ale jeżeli będzie trzeba jechać do Niemiec, to pojadę i drugi raz do Niemiec i będę tam boksował.
A powiedz, nastawienie psychiczne jest jakie twoje? Takie bardzo motywujące, można powiedzieć, takie bardzo, no, jadę po to, żeby wygrać, czy gdzieś tam jeszcze jakieś wątpliwości w twojej głowie siedzą? No bo powiedzmy sobie szczerze, no jakby na to nie patrzeć, kategoria półciężka, rywal z Niemiec, wszystko jakby tak troszeczkę przeciwko tobie przemawia, no bo też oni zaproponowali ten pojedynek i jakby to oni cię wybrali, tak?
No wszystko przemawia przeciwko mnie i dlatego jadę tam, w ogóle nie myślę o przegranej, jadę po zwycięstwo. Myślę, że mój przeciwnik będzie miał większą presję, bo walczy u siebie na terenie. Ja nie mam nic do stracenia, mogę tylko zyskać na tej walce.
A powiedz, bo twoje nazwisko padło ostatnio po walce Głażewskiego z Miszkiniem. Maciek zasugerował, że no tak jak wcześniej też to mówił, że po walce z Głażewskim jest otwarty na konfrontację z tobą. Tak sobie teraz pomyślałem, a może gdybyś zdobył mistrzowski pas, to później, mówiłeś już o wolnej obronie, widziałbyś właśnie z Maćkiem taki pojedynek?
Jasne, że tak, wtedy możemy stawiać dwa pasy na szale. On ma teraz pas WBC Baltic, Silver chyba, tak? Ja miałbym pas WBO Intercontinental, więc taka walka jest jak najbardziej myślę, realna i ciekawa, ciekawa konfrontacja. Nawet jeżeli by się inaczej potoczyły losy, moje losy na walce w Niemczech, czy Maćka w kolejnym wyzwaniu, to i tak chętnie bym się z nim zmierzył, także nie ma problemu.
Kategoria półciężka to jest miejsce, gdzie chcesz się na dobre zadomowić, czy ta walka to będzie jakby no dopiero sprawdzian?
Myślę, że to będzie sprawdzian. Chcę boksować dalej w kategorii super średniej, ale no tak jak powiedziałem, no, Mam tych kilogramów już troszeczkę tyle zbijam wagi, że nie robi mi problemu boksowanie w kategorii półciężkiej i no nie, myślę, że na stałe chyba wolałbym w kategorię super średnią.
A powiedz, ile teraz ważysz i ile masz zamiar wnieść na wagę podczas oficjalnego ważenia?
Teraz mam około kilograma półtora nadwagi. Na wagę oficjalną planuję wnieść limit, czyli 79 390 tam chyba jest wagi tej półciężkiej.
Czego ci życzyć przed tą walką?
No czego? Połamania przeciwnika i zdobycia pasu.
Ja ci życzę wygranej przed czasem, bo raczej nie chciałbym, żeby Niemcy, to mówię duży oczywiście cudzysłów, nie wiem, żeby sędziowie decydowali o wyniku walki.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć. Mam nadzieję, że przywiozę pas do Polski.
Dziękuję i pozdrawiam.
Dzięki, pozdrawiam też.